Dzień dobry, nazywam się Paulina Jodestol. Dzisiaj będę mówiła na bardzo ważny temat – grzybica i pleśnie. Nie trzeba dużo o tym mówić. Każdy z nas ma styczność z grzybicą i pleśniami. Cierpi na nie, więc powinien coś już o tym wiedzieć. Dużo ludzi błędnie jednak myśli, że antybiotyki zabijają grzyby i pleśnie. Niestety tak nie jest. One działają tylko na bakterie. Po zabiciu bakterii antybiotykami grzyby mają wolność i gwałtownie zaczynają się mnożyć. Tydzień, dwa po antybiotykach ludzie czują, że choroba ustąpiła. Jednak potem wraca ona ze wzmożoną siłą. Antybiotyki zrobione są z pleśni i grzybów. I z tego powodu staje się do pożywką dla drożdżaków. Jeżeli nie przyjmujemy antybiotyków, grzyby rozmnażają się bardzo powoli. Po przyjęciu antybiotyku w ciągu czterech godzin pojawiają się jakby gałęzie grzybów. Po dwudziestu czterech godzinach są już ich całe kolonie. Patogenne drożdżaki wnikają do łatwo dostępnych otworów naszego ciała. W jamie ustnej, uszach czy pochwie panują dla rozwoju grzybów idealne warunki. Jest ciepło i wilgotno. Drożdżaki łatwo przenoszą się drogą płciową. W jamie ustnej i, i układzie płciowym wszyscy mamy wiele rodzajów bakterii, wirusów i grzybów. Pamiętajmy, że przy każdym pocałunku i w kontakcie seksualnym partnerzy wymieniają się swoimi florami bakteryjnymi. sto procent ludzi jest zakażonych grzybami. Gdzie możemy zarazić się grzybami? W szpitalach. Lekarze, pielęgniarki i pacjenci. W przedszkolach, szkołach i uczelniach wszyscy używają tych samych toalet i łazienek, przywalnie i tereny sportowe, baseny, toalety, prysznice, szatnie, sportowe ubrania i obuwie, słynna stopa sportowca.
Grzyby wraz z pasożytami wywołują bardzo ciężkie choroby, a najgorsze są z tego choroby psychiczne i nowotworowe. Ludzie nie wiedzą, dlaczego czują się źle. Gdy idą do lekarza pierwszego kontaktu, on ich kieruje do psychiatry. Osoby z chorobami nowotworowymi zawsze mają wiele rodzajów grzybów, bakterii, wirusów i pasożytów. Dlatego leki, chemioterapia i radioterapia niszczą ich układ odpornościowy. Naukowcy ze Stanów, Rosji i Japonii pojechali do Czarnobyla wiele lat po wybuchu. I ku ich zdziwieniu metalowe konstrukcje budynku zarośnięte byli pleśniami i grzybami. Nie mogli w to wprost uwierzyć. Znaczy to, że promieniowanie nie jest w stanie zabić pleśni i grzybów. Amerykański doktor medycyny, immunolog Perla La Perla i inni naukowcy doszli do wniosku, że radioterapia i chemioterapia nie są polecane pacjentom z ciężkimi chorobami. Wniosek z tego nasuwa się sam. Radioterapia również nie zabija pleśni i grzybów. W momencie, gdy człowiek dowiaduje się, że ma raka, on zaczyna się stresować, panikować i wtedy organizm człowieka zaczyna wydzielać kortyzol, to jest hormon śmierci, i kwas mlekowy, a to jest pożywka dla grzybów, które wtedy rozmnażają się. Aspergillus i mukor zaczynają gwałtownie rozmnażać się i zabijają ludzi za życia. Kiedy kobiety przychodzą do mnie na diagnostykę, u niektórych z nich w guzach zlokalizowanych w piersiach są tylko pasożyty. Po operacji usunięcia tego pasożyta nie pojawiają się przerzuty.
Tylko po pewnym czasie pojawi się w piersi znowu guz, to znaczy ten sam pasożyt. A niektóre mają tam również grzyby. Jeżeli lekarze robią w takiej sytuacji biopsję, i wtedy grzyby przerzucają się na inne organy. U osób z kandidą nie wolno robić biopsji, gdyż konsekwencje tego mogą być niebez-, niebezpieczne. Guzy z kandidą, grzybami zawsze rozlewają się po całym organizmie, a lekarze mówią, że to są przerzuty i złośliwy rak. Oczyszczanie organizmu z bakterii, wirusów, grzybów i pasożytów powinno odbywać się równocześnie. Dlaczego? Jeżeli zwalcza, zwalcza się tylko bakterie i pasożyty, pozostawiając w spokoju grzyby, to te ostatnie zajmą wolne miejsce po pierwszych. Dlatego trzeba równocześnie zabić grzyby. Jeżeli wy czujecie coś w swoim gardle, to idziecie do lekarza. Lekarz wypisuje antybiotyk. A czy był robiony wymaz z gardła? Abyśmy wiedzieli, na co przyjmujemy antybiotyk. Bardzo często lekarze przepisują antybiotyk w ciemno. Proszę obejrzeć na YouTubie filmik Zatoki i jama ustna, wrota dla chorób. Tam dokładnie zobaczycie, jak grzyby i pleśni atakują zatoki, gardła i płuca. Przeważnie Aspergillus, alfa-toksyn. Aspergillus to jest pleśń śmierci, alfa-toksyn i różnego rodzaju kandydy. Czyli jaka jest przyczyna chorób układu oddechowego. Podstawowym zaleceniem przy infekcji jest oczyszczanie zatok, wysmarkanie, wycharkanie według mojej metody, i której używam od dwudziestu lat i mam bardzo dobre rezultaty. U stu procentów, procentów ludzi przychodzących do mnie test pokazuje pięć sześć Sześć rodzajów pleśni i grzybów na skórze, na włosach, paznokciach. W internecie można znaleźć wiele zdjęć stóp, skóry i paznokci. W fatalnym stanie są one zagrzybione. Ale z każdej sytuacji jest wyjście. Potrzeba tylko czasu i cierpliwości. To, sam, to samo miałam ja. Proszę zobaczyć na moje zdjęcie. Pokazuję Wam to na swoim przykładzie. Tu widzicie moje zdjęcie bez włosów, ze skórą tłustą i z trądzikiem i rozszerzonymi porami. Miałam też czerwone plamy na całym ciele. To jest objaw kandydy i pleśni w organizmie. Prezentuję Wam to nie po to, aby się pochwalić, ale żeby pokazać Wam, że wiem, jak to zmienić, poprawić. Proszę zobaczyć i porównać dwa zdjęcia mojej skóry, jedno w wieku trzydziestu lat, a drugie zrobione w dniu dzisiejszym w wieku pięćdziesiąt osiem lat. Proszę zwrócić uwagę, że osoby, które mają podobne dolegliwości jak moje, pomimo stosowania różnego rodzaju kremów, maści i szamponów, nie mają rezultatów. Nie istnieje żaden krem, maść ani szampon, i który zabijają pleśnie i grzyby. To tylko wyrzucone w błoto pieniędzy. Nie wierzcie w reklamy. Szampon na wypadanie włosów nie istnieje. Każdy się teraz zastanawia, jak ja to zrobiłam? Odpowiedź jest prosta. Wyczyścić grzyby i pleśni oraz zażywać dobrze przyswajalne witaminy, minerały i białka, które każdy klient rozpoczynający oczyszczanie otrzymuje ode mnie w komplecie. Zalecam też, aby od pierwszego dnia pozytywnie myśleć, starać się zachować harmonię, równowagę ze sobą i rodziną, albowiem Organizm produkuje wówczas serotoninę. To jest hormon szczęścia i która reguluje układ odpornościowy i wzmacnia nas. Kto dostosuje się do moich zaleceń, zawsze ma doskonałe rezultaty. Proszę zobaczyć drugie zdjęcie w wieku trzydzieści dziewięć lat, na którym widać, że pleśnie i grzyby uszkodzili nie tylko moją skórę, ale i włosy. Proszę porównać te zdjęcie przed i po oczyszczaniu. Różnego rodzaju wysypki, łuszczycy, atopowe zapalenie skóry to nic innego jak zagrzybiony organizm. U każdego objawia się inaczej, ale każdy z pewnością doszedł do tych samych wniosków, że używane przez kilka lat maści nie pomagają. Candida i pleśni atakuje nie tylko skórę, włosy i paznokcie, atakują cały organizm, każdy narząd, doprowadzając ludzi do chorób psychicznych. Zagrzybieni są zarówno dorośli, jak i dzieci. Po oczyszczaniu z organizmu wydostaje się cała kolonia pleśni i grzybów widoczne na tych zdjęciach. Jest to moja osobista dokumentacja. Grzyby, które wydostają się z organizmu po oczyszczaniu, wyglądają tak samo jak zdjęcie kolonii drożdżaków badanych pod mikroskopem. To jest pod mikroskopem, to dokumentacja mojej pracy. Narządy płciowe kobiet są idealnym środowiskiem, aby pleśnie i grzyby mogli się rozmnażać. Sprzyja temu ciepło i wilgoć. Nie wystarczy, że oczyści się tylko kobieta, ponieważ mężczyzna również jest nosicielem wszelkich zarodników. Jako para muszą oczyścić się oboje, aby nie zarażać się nawzajem. Proszę teraz uważnie słuchać. Dlaczego ludzie otyli nie mogą schudnąć? Pierwszy.
U wszystkich układ trawienny jest uszkodzony i źle pracuje, nie trawi i nie wchłania. Proszę obejrzeć na YouTubie moje filmy Rdzeń naszego zdrowia, czyste jelito grube i drugi film Zgaga i refluks. Drugi punkt. Zdrowe kosmyki jelitowe wchłaniają witaminy, minerały z naszego pożywienia, odżywaj, odżywiając nasz organizm. Natomiast kiedy znajduje się pod warstwą kandydy, wówczas jedzenie tranzytem przechodzi do odbytu, nie dostarczając nam potrzebnych mikroelementów i czujemy się cały czas głodni. I w taki sposób gromadzimy zbędnie kilogramy. Trzeci punkt. I dlatego po oczyszczaniu organizmu każdy człowiek traci swoje zbędne kilogramy. Bez stresu i bez problemu każdy może osiągnąć idealną figurę, jeśli tylko tego chce. Znów pokażę swoje zdjęcie, aby dać wszystkim przykład. Zdjęcie numer jeden. Przed oczyszczaniem. Opuchnięta i zagrzybiona. Zdjęcie numer dwa. Po oczyszczaniu odchudzona i szczęśliwa. W wieku pięćdziesiąt jeden lat eksper- eksperymentowałam przytyłam, aby pokazać ludziom, jak można schudnąć. Oto rezultaty za półtora miesiąca. Przed i potem za półtora miesiąca. Pamiętajcie, grzybami i pleśniami możemy zarazić się na każdym kroku. Przez dotyk, fruwają w powietrzu, są dosłownie wszędzie. Tylko oczyszczenie organizmu, profilaktyka i wzmacnianie odporności pomoże utrzymać równowagę drożdżaków w organizmie, aby nie opanowali całego ciała. Bo jeśli już opanują, to zjadają ludzi za życia. Zawsze ludzie mnie pytają, czy lekarze też mają pasożyty i grzyby w organizmie?
Moja odpowiedź: tak, wszyscy ją mają. Wystarczy tylko popatrzeć na ich skórę, włosy i paznokcie. Bardzo wiele ważnych informacji przeczytacie w mojej książce Zdrowe pokolenie - odnowa ludzkości. I ta książka wywołała wielką sensację na całym świecie. Można ją kupić, dzwoniąc pod numer telefonu pięćset dwa sto siedemdziesiąt pięć siedemset pięćdziesiąt trzy lub na Allegro. Zapisy na diagnostykę i oczyszczanie pod, numer, pod numerem telefonu sześćset dziewięć czterysta dziewięćdziesiąt jeden dwieście dziewięćdziesiąt sześć. Pracujemy od poniedziałku do piątku od dziewiątej do siedemnastej. Nie odbieramy połączeń zastrzeżonych numerów telefonów. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.